Witam wszystkich. Powtarzamy wiedzę, która nagrała się na filmiku bez głosu. Polecam odsłuchać ten filmik, który teraz redagujemy, i potem dla warsztaciku odsłuchać bez głosu tamten, przynajmniej troszeczkę, i zobaczyć, czy warto słuchać bez głosu tego filmiku. Pewnie nie. Andrzej, proszę cię o głos.
Więc tak, dochodzimy do głosu z słowami kluczowymi override, sealed, virtual, które są używane w języku C#. Mamy klasę clown, która dziedziczy po mimie i w tej klasie mamy chronione pole clown.
Pole typu clown, które jest zadeklarowane niżej. Możemy to troszeczkę przeskrolować w tej chwili minimalnie.
Tak.
Chodzi o tego klauna. Andrzej, jedziesz dalej.
Mamy również klasę bazową dla wszystkich, human, w której jest pole publiczne age i klasa abstrakcyjna meme dziedziczy po human, czyli klasa abstrakcyjna może dziedziczyć po klasie nieabstrakcyjnej. W klasie meme mamy chronioną, wirtualną metodę, tutaj zaznaczoną, która jest tylko dla przykładu, jako wirtualna. Wirtualna, czyli możemy wykorzystać tą metodę lub w klasie dziedziczącej skorzystać z słowa override i nadpisać tą metodę do wykonania. I tak jest, tak?
A jeszcze, jeśli mogę się wtrącić, co to znaczy dokładnie, czy ta metoda jest wirtualna?
Metoda wirtualna to jest przedstawienie, że ona będzie nadpisywana i to jest powiedzenie jasne.
Że jest dynamiczna, tak? Że nie jest statyczna.
Tak. Że jest to jasno zadeklarowane, że będzie to dziedziczone i będzie implementacja gdzieś dalej i może być inna implementacja, czyli że można wykorzystać tą klasę bazową, używając słówka base w klasie pochodnej, czyli tak jak tutaj mamy protected sealed, override, void w tym miejscu można wywołać base, czyli wywołać tą samą funkcję, ale z klasy nadrzędnej.
Andrzej, świetnie, kontynuuj.
W klasie pochodnej. Tutaj dodatkowo jest metoda hacking wywołana w klasie pochodnej i jest to pewien element, który jest możliwy do hakowania, czyli jeżeli jest niezabezpieczona metoda w klasie nadrzędnej, w klasie dziedziczonej, nadrzędnej, niech będzie nadrzędnej, nie jest ona sealedowa, wtedy metoda hacking może pobrać informację, wywołać base'a, czyli z klasy nadrzędnej i wykonać dodatkowy kod. Jest to metoda na hakowanie. Co jeszcze? Tutaj jeszcze jest taka informacja, że jeżeli mamy wykonanie funkcji, utworzenie obiektów w klasie bazowej, a później w klasie dziedziczącej jest ta funkcja, która jest wywołana w klasie bazowej, to wtedy klasa dziedzicząca, w tym przypadku tutaj występuje konstruktor i ten konstruktor wywoła się później niż funkcja, która została override'owana w klasie dziedziczącej. I tutaj może wystąpić błąd podczas kompilowania, podczas wykonywania exception, tak, wtedy, gdy o ile wykonanie base wykona się poprawnie, o tyle dodatkowa metoda, dodatkowe pola, które będą wykonywały się w odnoszeniu do konstruktora w tym miejscu, może wysypać się, bo konstruktor ten zostanie wykonany dopiero później, zostanie wykonany później niż wykonana ta metoda w klasie dziedziczącej. Myślę, że tyle. Coś dodać jeszcze?
Przede wszystkim pytanie, Janku, czy zrozumiałeś wszystko jak trzeba?
No dla mnie ogólnie wszystko jasne. Jak się będę rozumiał, to gdzieś na filmikach sobie będę to łapał. Ale tak to wszystko jasne.
Tu jeszcze można dodać, że konstruktory są chronione, dlatego że klasa jest abstrakcyjna. Andrzej, kontynuujesz?
Tak, jako że klasa jest abstrakcyjna, czyli wymusza dziedziczenie, dlatego konstruktory w nich mogą być protected. Protected to jest Operator dostępu, który pozwala dziedziczyć, ale dostęp jest utrudniony, nie jest widoczny w klasie, nie jest widoczny ogólnie, czyli nie można zrobić słówka new. I bez new nie można, bo to jest wymuszone, bo z klasy abstrakcyjnej nie można stworzyć obiektu i dlatego też nie jest potrzebny konstruktor publiczny. Dlatego stosujemy tutaj konstruktor protected dla bezpieczeństwa.
Andrzej, wyśmienicie 9,9 tylko dlatego, że nie słyszałem fragmentu, bo wynosiłem śmieci. Zatem Janku, czy wszystko jest jasne?
Dla mnie tak. Jak razie dla mnie tak. Dzięki.
Piotrku, jak ci się podobało tłumaczenie Andrzeja?
No powiem ci, zarąbiste, ja bym tego lepiej nie powiedział.
Dokładnie, Andrzej jest turboelokwentny, bardzo szybko się uczy i to widać po tym, jak on słucha mnie, jak on się wyrabia i właśnie dlatego on też prowadzi prelekcje, bo ucząc kogoś samemu uczysz się 100 razy szybciej, nie 3, 100 razy szybciej. Zajebiście, Andrzej, gratulacje. Bardzo dziękuję, zamykamy ten filmik. W 8 minut mamy to klepnięte, nie trzeba tego będzie oglądać długo. Bardzo się cieszę. Widzę pozytyw tego, że tamten filmik się zepsuł. Pozdro.